Cześć, witam Cię serdecznie. Mamy sierpień. Jak widzisz, żar leje się z nieba. Jest gorąco. Często pada pytanie, co pić? Jak się nawadniać? Temat cały czas budzi trochę kontrowersji. Trochę tutaj producenci nami manipulują, bo na półkach jest bardzo dużo płynów przewidzianych dla sportowców. Pierwsze właśnie pytanie. Czy my jesteśmy sportowcami jako amatorzy, jeżdżący często bardzo rekreacyjnie? Tak więc przedstawię Tobie mój sposób nawadniania organizmu, jak ja tutaj sobie z tym radzę. Ja dzielę sobie, jeżeli chodzi o rodzaj napoju, dzielę to sobie poprzez długość mojej wycieczki. Jeżeli zamierzam jeździć do półtorej godziny, stosuję tylko i wyłącznie zwykłą, czystą wodę. Może to być woda oczywiście trochę mineralizowana, tak do sześćset siedemset. Więcej nie, bo nie chcemy też obciążyć naszego żołądka rozkładem wszystkich tych produktów mineralnych. Ale stosuję tylko i wyłącznie zwykłą wodę. Jeżdżę często, jeżdżę dużo, nie chcę faszerować organizmu żadną fruktozą, glukozą, barwnikami, chemią. Nie jest to potrzebne. Przy zbilansowanej, normalnej, zdrowej diecie półtorej godziny na rowerze to jest, to jest żaden wysiłek, żeby woda nas nie nawodniła. Spokojnie woda cię nawodni, spokojnie stosuj wodę i jak najbardziej tutaj Tobie również rekomenduję. Jeżeli zamierzam jeździć powyżej półtorej godziny do trzech, do trzech godzin, stosuję, tak jak widzisz, tutaj jest inny trochę kolor tego, tego bidonu. Stosuję na przykład miód, stosuję dodatki cytryn, stosuję na przykład wyciskanego grejpfruta, wyciskany pomarańcz. Tutaj oczywiście nie wszystko naraz. Tutaj podaję Tobie, co można wykorzystać, ale miód, miód z cytryną. Dzisiaj na przykład tak, taki mam zestawik, miodzik z cytryną i jak najbardziej naturalne produkty. Jeżeli wiem, że wysiłek będzie intensywny i wysiłek będzie trwał dłużej niż trzy godziny, albo równe, albo okolice trzech godzin, no tutaj już tam nie dajmy się zwariować co do minut, ale wiemy, że będzie bardzo intensywny wysiłek, to dopiero sięgam po tutaj takie preparaty specjalistyczne. Mam tutaj na myśli na przykład Isostar.
bądź tego typu podobne produkty. Nie sięgam po formułów, nie sięgam po zwykły cukier, glukozę, jakieś takie tanie barwniki, dlatego że to nie ma sensu. Nasz organizm wcale pozytywnie tego nie odbierze, ani nie będzie z tego żadnej korzyści. Tak więc mój sposób na nawodnienie to jest tak, do półtorej godziny czysta woda, powyżej półtorej godziny do około trzech godzin naturalne składniki, miód, cytryna, pomarańcz, grejpfrut wyciskane. Powyżej, albo jeżeli już mamy naprawdę bardzo, bardzo wysokie upały, to te okolice trzech godzin właśnie izostar. Wiem, że trochę nas producenci kuszą, kiedy wyjdziemy do marketu, widzimy na półce kolorowe napoje wszelakiej maści. W zasadzie na wszystkie niedobory. Sami nawet nie wiemy, czego nam brakuje, ale za to producent, jako nasz główny trener, wie. Tu brakuje nam magnezu, tu potasu, tutaj jakiegoś innego składnika, tu wapnia. I tak nas tutaj szczują tymi etykietami, ale to nie do końca jest dobre dla naszego organizmu, bo jeżeli trzymamy się zdrowej diety, czyli normalnie po prostu się odżywiamy, jemy warzywa, jemy owoce, nie jemy produktów przetworzonych zbyt dużo, normalnie uzupełniamy naszą dietę we wszystkie wartości i wszystkie mikroelementy, to uwierz, że nie potrzebujesz tych wszystkich napojów, które są na półce sklepowej. Zdecydowanie wystarczy Tobie woda, a powyżej tego czasu oczywiście jakaś domieszka do wody, żeby trochę tych węglowodanów również było. I tutaj jak najbardziej miody, miody się sprawdzają, są słodkie, mają węglowodany. Można oczywiście sobie poszukać przepisów, można sobie porobić jeszcze inne koktajle. W domu też pamiętaj, żeby co jakiś czas popijać sok z buraka, ale uważaj, soku z buraka nie, nie powinno się pić też codziennie. On bardzo też zagęszcza nam krew i tutaj może nie być to dla nas zbyt korzystne, ale raz na jakiś czas pamiętaj, urozmaicona dieta również jeżeli chodzi o napoje, soki z marchwi, soki z buraka, a każdy tutaj upał nie będzie Tobie straszny. Oczywiście oprócz napoju należy zadbać o wszelkie, wszelkie maści, tutaj produkty ochronne na głowę, na ciało.
Bo upał to nie tylko nasze nawodnienie, nie tylko tracimy dużo wody, ale pamiętaj, że upał również działa na naszą głowę. Możemy być przegrzani termicznie. Pamiętaj o odzieży oddychającej, pamiętaj o robieniu przerw, pamiętaj o tym, żeby jechać w cieniu w miarę możliwości, a żaden upał nie będzie dla Ciebie straszny i nie będzie przeszkodą. Pamiętaj też, że już w tych czasach bardzo często występują sklepy po drodze, dlatego śmiało możesz tutaj po drodze je uzupełniać, a jeżeli właśnie jedziesz tylko z wodą, to nawet w ciągu tej półtorej godziny jesteś w stanie w sklepie sobie taką wodę dokupić. A dzisiaj mamy ruch. W kwestii bidonu nie będę już wymieniał marki, ale jeżeli zobaczycie taki bidon na półce sklepowej siedemset mililitrów pojemności, nie kupujcie, choćby był wyprzedawany za dzie-, za dziewięćdziesiąt procent, <laughs> jakby była dziesięcioprocentowa promocja, czyli za dziesięć procent kwoty, po prostu nie kupujcie. Życzę, żeby producent pił z tego wodę od śniadania do kolacji. Bardzo plastikowy posmak, bardzo woda przenika, niesmaczna. Dodatkowo pomijam to, że jest biały, bo znaczy przezroczysty, o tym wiedziałem, ale po prostu zupa się gotuje. Potrzebowałem na szybko bidon, więc brałem sobie po cenie, przyjanuszowałem, teraz cierpię. Pójdzie ten bidon zaraz do śmieci, wleci jakiś normalny bidon, który jest bardziej tutaj przebadany przez producenta, jeżeli chodzi o związki, które, które w sobie ma, bo ten bardzo zmienia smak wody. Po godzinie półtorej to już bardzo trudno jest wypić tą wodę, to już trzeba być tak spragnionym, bo posmak jest, jest niesamowity. Do tej pory jeszcze go nie wypłukałem i w zasadzie nie mam już zamiaru płukać tego bidonu w nieskończoność. Po prostu powędruje on do kosza, wleci jakiś bardziej przy-, przyjazny bidon. Tak więc przy okazji nawodnienia ten bidon zdecydowanie odpada. Nie rekomenduję go, nie polecam. Wręcz przeciwnie, taka produkcja powinna być zakazana, a ten, kto wymyślił, powinien pić z niego do, od śniadania do kolacji, żeby poczuł, co wyprodukował i co oferuje ludziom, bo ten posmak jest, jest po prostu nie do zniesienia i z żadnym bidonem się jeszcze nie spotkałem, żeby miał aż taki smak. Oczywiście są bidony, które trochę zmieniają posmak na początku szczególnie, co jest dosyć takie naturalne, ale tutaj mówimy o jednym, dwóch użyciu i o takim bardzo gdzieś tam subtelnym na końcu języka taki posmak plastiku, ale nie mówimy o zmianie w ogóle smaku napoju o sto procent na jakieś mydliny. Tak więc ja śmigam coraz głębiej w las.
Trzymaj się. Pamiętaj o nawodnieniu, pij co dwadzieścia minut. Jeżeli już bardzo potrzebujesz, bo Twoja dieta nie jest zbyt bogata, to stosuj właśnie miód, stosuj cytrynę, nawet jak jeździsz do godziny czasu. Jeżeli uważasz, że tego potrzebujesz, każdy z nas jest inny, ale radzę Tobie unikaj po prostu sklepowych gotowców, Powerade'ów, Gatorade'ów, hiper, super, hipo, izorade'ów, a Twój organizm Tobie w przyszłości podziękuje. Twoje zdrówko, trzymaj się, cześć!